Chciałem pana zapytać o jeden z najważniejszych momentów pańskich frontowych przeżyć, czyli o przyczółek odrzański i postawienie pierwszego słupa granicznego na Odrze. Gdyby pan nam opowiedział, jak to wyglądało.
Na długo przed kapitulacją Niemiec, kiedy Niemcy jeszcze ostro walczyli na Pomorzu, mało, kiedy Niemcy jeszcze bronili się w Prusach Wschodnich i w Estonii, polski batalion, szósty zmotoryzowany warszawski batalion pontonowo-mostowy, jednostka, która w pojęciach szefów wojsk inżynieryjnych nie miała odpowiednika przed wojną ani po wojnie. Otóż zaryzykuję stwierdzenie, że historia w ten sposób chciała nagrodzić wysiłek zbrojny Wojska Polskiego. To polski żołnierz, bo inaczej pięciuset żołnierzy, którzy wtedy torowali drugiej armii pancernej drogę na Berlin, bo taka była rola tego batalionu zmotoryzowanego, było nas pięciuset. Byliśmy w drugiej armii pancernej, która miała osiemset sześćdziesiąt cztery czołgi, multum dział pancernych. I byliśmy dwieście kilometrów oddaleni od rodzimej armii, od pierwszej armii Wojska Polskiego. Nie mogliśmy liczyć na niczyje wsparcie tam. Byliśmy okruchem, a jednak wykazaliśmy odwagę. To przecież dowódca tej grupy kilkuosobowej, no bo do tego jeszcze można dodać kierowcę, który przywiózł narzędzia i przywiózł słup i musiał stać przy samochodzie, bo nie wiadomo, kto mógł ten samochód uprowadzić.
Został z nim jeden saper do ochrony, czyli już to razem sześciu. Otóż jeden z inicjatorów tego aktu czelińskiego, będę powtarzał to do uporu, został moralnie zdegradowany. Został oskarżony o szeptankę antyradziecką. Został zdegradowany ze stopnia majora do szeregowca, ze stopnia kapitana do szeregowca. Został obarczony wyrokiem na sześć lat. Drugi z tych żołnierzy, który uciekł z obozu jenieckiego i walczył w partyzance Tity. Przed końcem wojny wrócił do kraju, ukończył kurs w Lublinie, był zastępcą dowódcy kompanii, drugiej kompanii, mojej kompanii. Można dzisiaj sprawdzić. Kończył żywot jako wrak człowieka. Nikt nie, zapy- nikt nie zapytał go, gdzie będzie mieszkał, jak będzie mieszkał. Po, po wojnie wrócił do Sochaczewa i tam pod murem jednego z budynków miał szalas, w którym zakończył żywot. Trzeci z tej grupy, Akowiec z Wołynia, Zenobiusz Janicki, nie był holubiony jako jakiś żołnierz odmiennego typu. Był inwalidą bez nogi. I taki żywot prowadził w Niemodlinie koło Opola.
Ja, będąc w służbie czynnej, a szczególnie w akcji rozminowania kraju, gdzie byliśmy potrzebni, bo wykonywaliśmy roboty, przy których ginęły setki saperów, to nie dotknęli mnie rękami swojej dobroci. Uchroniłem się. Ten słup postawiony przez nas, wykonany przez nas, zwłaszcza przez żołnierzy z mego plutonu, stał tylko jeden dzień, bo o świcie niemieckie moździerze nakryły go kilku salwami i został zrąbany przy samej ziemi. Po roku czasu, kiedy miejscowa strażnica przy pomocy swoich żołnierzy robiła tam porządek, sięgnęła do drzazgi wystającej z ziemi, na której były jeszcze akurat białe i czerwone pasma. I wówczas znaleźli ten dokument. Ale ten czeliński akt, który był wtedy i dzisiaj powinien być jednym z najważniejszych dokumentów historii narodu polskiego w tysiącletniej historii sąsiedztwa z Niemcami. Sam batalion <clears throat> dzięki życzliwości historii zasłużył na to, by zostać w pamięci narodu swoim aktem czelińskim. Batalion walczył pod Pulawami, walczył na przyczółku Magnuszewskim, walczył w Powstaniu Warszawskim w składzie trzeciej Dywizji, walczył w wyzwoleniu Warszawy w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Batalion nasz przez sześć tygodni bronił się na, przy, razem z jednostkami pierwszego korpusu drugiej Armii Pancernej walczył w obronie przyczółka w rejonie Czelina. Jeszcze raz powiem, przyjeżdżający na ten przyczółek radzieccy korespondenci wojenni chwytali się za głowę, mówili, byliśmy pod Stalingradem, byliśmy w operacji zimowej moskiewskiej, byliśmy na Łuku Kurskim. Nigdzie nie wiedzieliśmy takiej piekielnej ziemi, jak na tym przyczółku. Lej od leja półtora metra. Na nas w ciągu jednego dnia wychodziły siedem, osiem ataków. Trzeba być naiwnym czytelnikiem historii wojny, żeby uważać, że Niemcy pogodzili się z tym, że oni walczą w Prusach Wschodnich, walczą w Estonii, walczą w Kołobrzegu, a na przyczółku czelińskim, sześćdziesiąt kilometrów od Berlina, biją się żołnierze radzieccy i polscy. Ten sam batalion, szósty zmotoryzowany batalion warszawski, był pierwszą jednostką Wojska Polskiego, który rozpoczął działania w centrum Berlina. To ten batalion drugiej armii torował drogę od północno-zachodniej granicy miasta aż do samego Reichstagu. Dzień kapitulacji Berlina wcale nie był ciszą. Dzień kapitulacji to dopiero łomot. Amunicja była już niepotrzebna. Wszystko szło w powietrze. My mieliśmy swoisty odbiór w oczach Niemców, dlatego że nasz batalion posiadał amerykańskie wyposażenie, a droga nasza prowadziła przez Woldenberg. I byliśmy polskimi żołnierzami, którzy na dzień po ucieczce polskich oficerów weszli do Woldenberga I tam były obfite magazyny z mydlem, wyśmienitym mydlem, papierosami i umundurowaniem. O, proszę bardzo. Oto to umundurowanie. O, to są żołnierze naszego batalionu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wszyscy są w oficerskich mundurach, w oficerskich pasach. I wszyscy mają orzełki z koroną na czapkach. drugiego maja w Berlinie, akurat w dniu kapitulacji, stoimy tutaj na, na, na gruzach. O, jestem tutaj w tym miejscu. Myśmy się nie przebierali, jak w teatrze, do zdjęcia. Niemcy traktowali nas jako odmiana jednostki amerykańskiej. Może stąd był stosunek taki, że nie wybili nas do, do, do ostatniego. Jeśli na Wale Pomorskim, jeśli w innych miejscach, jeśli w Warszawie był ostrzał, to można powiedzieć po żołniersku, to był cholerny ostrzał. A w Berlinie to była ściana ognia, ściana. Strzelali z budynków, z piwnic, z, z, ze schronów. W Berlinie było czterysta schronów mających działa. Pamiętam. Każdy, kto przeżył, pamięta. Każdy, kto przeżył, powinien dzisiaj mówić prawdę. Każdy, kto przeżył, w podzięce za zachowanie jego życia powinien dopominać się, ażeby tego typu, jak nasza czelińska historia, były utrwalone, zostały zapisane w książkach, w filmach, w dowolnych innych pamiątkach powojennych.
I proszę bardzo, oto ten dokument. Poszliśmy dalej mścić krew swych towarzyszy. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Tak nam dopomóż Bóg.